Panie!
<laughs>
Lituj się pan! Proszę pana, no!
No dawaj, daj, dajesz, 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 dajesz,
Mam ci dać.
dajesz. Ziemniok.
Serca ci nie dam mojego, już zmarnowałeś szansę. Przykro mi.
Kiedy niby?
Już ci dałem moje serce, szansę na miłość wielką, ale nie. Bo po co?
Fuck.
<laughs> Co? What the fuck? Panie, panie Roman, uspokój się pan.
Panie Romanie, proszę, proszę się uspokoić, to jest wszystko pod kontrolą. Hej, cześć! Witajcie w kolejnym odcinku Minecraft od przodu. Dzisiaj ze mną jest Proxor dziewięćdziesiąt dwa, dzień dobry i żegnam wszystkich.
W żadnym kolejnym odcinku, tylko w drugim, trzecim odcinku chyba.
<laughs> Czwartym H. Nie, trzecim.
Nie, trzecim.
Który to był?
Trzeci.
Czekaj, zobaczę. To był drugi odcinek.
Dopiero jedną grupę osób dodawałeś chyba.
<laughs> Jak...
To to drugi będzie?
No.
No to jeszcze lepiej, kurde.
Znaczy w sumie, jak nie liczyć, jak nie liczyć zerowego, to jest trzeci. Nie, drugi. Nie, to trzeci jest.
No nie, nie, bo ty już lubisz dwa i pół odcinki wrzucać, jakieś trzy, jedna, jedna dziesiąta.
To ty lubisz, to ty wtedy ten. Tak, no chyba ty.
Może i trzy, jedna dziesiąta jeszcze wrzucimy odcinek.
Dobra, no.
Będziemy tak wrzucać, potem trzy i dwie dziesiąte.
Dobra, dzisiaj e, jak zwykle powiem, kto się dostał do serwera.
No weź.
E, pokażemy, jak, jak Proxor mocno jest słaby. E, i
I oczywiście wszystko, te wybrane osoby, wszystko możecie mnie obwiniać za to.
tak, e, dałem, dałem Proxorowi do wyboru, czy do tego, nie do wyboru, tylko do... Co ci dałem?
Dałeś mi szansę na zwycięstwo.
Dałem, dałem mu takie prawo, że żeby ten...
Prawo natury.
Da prawo, weź wyjdź.
Prawo zwierząt normalnie, jak zwierzęta się rzuciliśmy.
No, sam jesteś właśnie, no jesteś zwierzę, ja wiem. E, prawo do wyboru tych osób i wybrał siedem osób, oczywiście ja je zatwierdziłem, taką pieczątkę postawiłem, zatwierdzone.
Mm. No, no, podpisaliśmy certyfikat.
<laughs> Dokładnie wszystko, wszystko, wszystko jest legalne, e, tak więc e, dzisiejsze osoby wybrał Proxor.
Ja się podpisałem, on pieczątkę strzelił. Mm.
E, I za chwilę, za jakiś czas powiem, jak, jak się dostały, ta, e, co się dostał, znaczy się.
Bo on leniwy był tak naprawdę.
E, dobra.
Tylko nie gniewajcie, że takie osoby wybrałem. No ale to już...
E, I co to jest? Opowiedz nam o tym, o tym, o tym czymś.
Co to jest? To jest moja budowla, która miała upiększać serwer, którą widać ze spawna, ale jest daleko spawna, o dziwo.
To twoja. Nasza! Nasza. Nasza budowla.
Już nie jest tak daleko. Jaka nasza? Ty mi tylko podłogę wyłożyłeś raz.
No.
W tamtej kuli dokładnie, jeszcze w tej drugiej pośrodku.
<laughs> Jasne.
Chyba nie, w, nie w następnej, sorry, sorry.
No i co jeszcze? A kto ci brzozę zbierał?
No tak, no, no oczywiście. No, a kto zbudował pierwsze, to, to...
No. No właśnie ja. Kurde, prawie wszystko zrobiłem sam, a ten jeszcze tu marudzi.
Wszystko, wszystko ładnie, pięknie, ale pusto w tym domku jest. Ja nie umiem meblować, ja umiem tylko budować.
No to ja, ja umebluję, bo potem będzie znowu gadane, że, że coś tam.
Meblować to nie moja działka. Ktoś wszedł, powiedział wszystko ładnie, pięknie, ale pusto w środku.
A widzicie, jak się dopisał? Ja weź jeszcze tym.
Jak?
Weź jeszcze kilofem pokaż, że ty tą tabliczkę zrobiłeś.
Nie! To wszystko, to wszystko Proxor.
A to ja robiłem.
Ja na tamtą kliknąłem teraz. E, dobra, a co to w ogóle przypomina? To e, najpierw to przypominało e, coś, coś nie wiadomo, po, e, potem żółwia, potem żół...
Właśnie. Żółwia. Jeszcze masz zdjęcie na Skype'ie.
Ja!
No wysyłałem ci żółwia zdjęcie.
O, czep się ode mnie.
Bo pierw była ta buda i tamte jedna kulka.
Najpierw przypominało to właśnie żółwia, potem jakiegoś kraba.
Wszyscy się śmiali, że żółw. Bo tam ogon miał być tego żółwia, ale to się tak jakoś nieładnie zrobiło i przerobiłem.
E, I teraz przypomina to statek kosmiczny trochę.
Będzie magazyn, który jest pusty.
Bo wiadomo, Proxor... <laughs> To naprawdę fajny. Proxor jest z kosmosu. No i to wszyscy wiedzą.
No właśnie.
Dobra, czekaj.
Na razie pusto, Angular będzie tu robić.
Sam będziesz robił. Ja już się namęczyłem.
To twój pokój, ten następny mój będzie.
E, fajne... Fa <laughs> o nie! Czemu ja, ty musisz przez mój przechodzić, żeby się dostać?
Co?
<laughs> To się nie liczy.
<laughs> No, bo wiesz, w nocy zahaczyć muszę o co nieco.
Co? Nie. O nie, wszedł Matix, jak tak może?
No co nie, ale tu jeszcze chcę zrobić, tam jeszcze zrobimy do tej góry coś.
Ej, ja... No, będziemy tam mosty robić, w ogóle przez cały serwer będziemy takie te kule. <laughs>
No też tam musiałem przez cały serwer takie kulki <laughs> robić.
I tak, i takie ten, tory położyć.
Dookoła. Będzie hotel.
Tak, hotel.
Mm, tak.
No może być hotel.
Nie, tory można pod kulkami zrobić. Tu jest farma jeszcze, wielka, olbrzymia, którą się ludzie śmieli, że cały serwer można wykarmić.
Ała, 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 ała. A właśnie. To, dobra, tu są ziemniaki.
No bo chyba z dziesięć dwadzieścia staków się zbiera z tej farmy.
Tu są ziemniaki. I są ziemniaki.
No zobacz tu co jest, patrz, weź tu wejdź. Wejdź tam.
Co to jest?
<laughs> Są potwory?
Nie.
O nie, o nie, są.
A, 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 coś, a, a, <laughs> nie.
O nie, wiedźma, <laughs> fuck. Zabierzmy stąd home, szybko home.
A, o, zatrułem się prawie. <laughs> Ledwo wyszedłem.
T P do mnie, ja home.
Ja już jestem, jestem, już wysze wyszedłem.
Chodzisz? Zasyp to tam. Zakopałeś?
Co? Nie.
Zakopałeś? Nie.
Bije mnie ten.
Mogę załatać tę dziurę tam albo wodę wylać wszędzie.
Kurde, wiedźmę, no.
Gdzie to było?
No.
Gdzie to było?
Tutaj. Ej, ja padnę chyba zaraz.
Gdzie?
A nie, w sumie powinno mi chyba pół serca.
No to się ulecz. Nie, zatrucie nie zabija. Tu. Fuck, jak mam teraz postawić tam klocki? Hop, hop. Dobra, kobla postawiłem.
Aj, a za szybko wszedłeś. E, dobra, chodź.
Dobrze, to idziemy coś pokazać?
E, tak, mamy dwie rzeczy jeszcze do pokazania, bo po pierwsze mój stary domek.
Ciemność. Ej, noc się robi, daj dzień.
Chodź tam.
Nie mam. Bo zmieniliśmy cały biom.
Kiepart. E, tu był biom.
Tutaj, gdzie jesteśmy na dżunglowy.
Biom. Ty, ty. Tu był biom.
Biom był jaki?
This is my biome. Co?
Ten chyba. Brzydki, ten szarobury taki biom był.
No, ten taki górzysty po prostu biom. A my zmieniliśmy na dżunglowy i dzięki...
Ty pewnie na shaderach ładnie widzisz ten biom teraz.
No, i dzięki yy, dżungli właśnie mamy taką jasną trawę.
Się świeci.
Tak więc jest fajnie.
Ładnie wygląda. Tylko jeszcze musimy dorobić trochę terenu ładnie, rzeźbić go.
No pięknie. No.
Bo wybrali taki teren, że płakać można.
I tu jest chyba kogo? Filipa? Nie, Foxiego.
Tu uwaga, tu reklamy są. No są z Kubanej i Filipa.
Eee, mieszk... Mieszkanko Skubanej i Kamila.
Kubanej, a Kamila. Bo oni taki, taki sam nick mają. mister Kamil, mister Filip.
Nie tego Kamila. To tego innego, tego co...
Tego, mister Kamil.
N- nie. Znaczy...
mister Kamil on się nazywa.
A ten mister Filip był z misterem jakimś tam innym. O, o, coś tam.
No patrz jaka, patrz jaka. Resztę domku zostawiam tobie, Kamil. Patrz jaka kobieta. O, dobrze się nabudowała.
O, o, o. Kuchnię? Kuchnię to najpotrzebniejsze zbudowałem.
No, kuchnia najważniejsza <laughs> dla kobiety akurat.
<laughs> Żeby nie... Oj.
Tu magazyn, no nie, druga kuchnia, jedna za mało.
No, dobra, nic nie ma. Gdzie?
Może Lukiego domek zwiedzimy.
Idziemy do mojego, idziemy do mojego domu starego. To znaczy...
Usunąłem go. Możemy zobaczyć, co zostało po nim, ale zobaczyć, co po nim zostało.
No co? No dlaczego taki chamski jesteś?
No bo co on miał tam tak brzydko? No zobacz, co z nim zrobiłem.
Jak brzydko, to był najlepszy, najlepszy domek w ogóle w historii tego.
No bo Luki poszedł i powiedział, że ci domek spali. A ja poszedłem, mówię, jaki? Myślałem, że już mój chce spalić.
<laughs>
I do niego patrzę, on przy twoim domku tym stanie. <laughs> Ja to pal go. No patrz, nie ma nic, widzisz?
I to on mi spalił?
Nie, nie ma nic.
No jak to? O, zostało coś.
Nie, bo rollbacka zrobiłem tego terenu.
No ty chyba chory jesteś. No jaki chamski cham.
No i tak tu nie brałeś nic już.
Ja, ale tu był zabytek.
No zrobiłem rollbacka, żeby... No to cofnij sobie. Poczekaj, ja ci cofnę szybko.
Nie, już nie chcę. Albo rób.
No można cofnąć zawsze z powrotem.
Rób. A nie...
No nie mam mopa i nic nie mam.
Dobra, nie, chodź. I teraz pokażemy, co Proxor... Chodź na spawn.
Ja sam jesteś proxor.
Co Proxor wyczyniał z Lukiego domkiem. Luki sobie normalnie...
Ale fajnie widać te góry stąd na tym, co? I ten domek na spawnie.
No, Luki budował sobie domek, a Proxor przyszedł i zepsuł.
Nie wiem, czy widzisz. Mhm.
Patrzcie, co mu zrobił. Wszędzie ma dirta.
Ja nie mam mopa.
No teraz nie masz, bo sobie zdjąłeś. Ja ci dałem, żebyś e, pomógł graczowi.
W ogóle on tego redstone'a zabrał stąd?
A co to jest w ogóle za węgiel? Eee.
Nie wiem, on stawiał. Cześć, zobaczymy, czy kto mu zabrał, bo widzę, że nie ma w dolnej części.
<laughs>
Kto zabrał? Cheyenne pozabierał mu.
Kto?
Cheyenne cztery zero cztery.
Lol. To jest ten. W Z.
Ela, a nie ten kilof.
Dobra, chodź. Pokażemy, co, co mu zostało.
Stroje cowboy.
E, Proxor mu tak zniszczył domek, patrzcie.
Oj, i ja mu zabrałem.
Co?
<laughs> Mnie, mnie, mnie w blok bloku jeszcze załapało.
<laughs> Tu był piękny domek, a Proxor mu wszystko zepsuł.
Nie ma.
Wszystko na dirta się zamieniło.
Obraz.
Już trochę odbudował, ale...
Tutaj, a na, najlepsza ta skrzynka z diaksami była, z dirtu w dircie. <laughs> Z dirtu była skrzynka.
<gasps>
No bo choć pokażemy magię.
Ała.
Ale to chodź na spawna szybko, pokażemy wam magię. Że on się obrazi, jak będzie wyglądać ten odcinek. Chodź, pa, tu, tu jest domek Kasi. Ona mówiła, że ładnie budować nie umie.
Co ty?
I czekaj, gdzie to było? Ja tu zwiedzałem. No tu jest, masz portal. Chodź do portalu.
Zobaczymy, czy to działa nadal. W ogóle Kasia mnie wrobiła, ja biegłem za nią, ona uderzyła te zombiaki, znaczy zombiaki, te świnie i, i się lognęła.
O, cofnąć się tu, czy jak?
No i cofamy się z powrotem. Zobacz, jaki teleportacja będzie. Patrz na to.
Gdzie my jesteśmy? <laughs>
<laughs> I patrz, jak mu na środku domku portal wywala.
Ale dobrze, że nie w ścianie.
Ile on już obsydianu musi mieć, to ja nie wiem.
<laughs>
<laughs> Cały czas tutaj się ktoś pojawia.
Ale po podłodze aż dziury się.
No tak, bo on tu już nie chciał mu się robić <laughs> chyba.
<laughs>
No to, to miał dziury wszędzie.
Serio.
Boże. On tu duże pomieszczenie strasznie narobił.
Co on ma tutaj? To jest domek Daniela. Ale fajnie zrobił.
No nawet, ale ile tuneli on tu zrobił, pogubić się można.
<laughs> Właśnie widzę.
Jakieś niedokończone wszystkie są.
Boże.
A nie, no fuck. Tutaj co jest? A tu jest kopalnia, zaczka wielka. Też nie miał co robić chłopak. No nie, no chamie!
Nara. To jest woda przecież.
Zacham.
<laughs> O, Pepe wszedł.
Ała, ale tylko w jedną stronę. Ej, jeszcze ten tu jest, szkielet.
Co? Trudno. Nie, nie, nie.
No weź mnie, bo mnie biją. No weź mnie.
Ale chyba musisz czekać. Nie, nie musisz.
No nie muszę stać, od razu teleportuję.
No, Frix ma zrobić i nie zrobi.
Aga mam, zjadłem ziemniaka i...
O, krowy.
Nie, to dobrze właśnie, że się stoi.
Dobra, i co? Mówimy teraz, kto się dostał, nie?
Nie stoi. No to mówię, ja nie pamiętam ników.
A ja mam zapisane. Dobra, yy, tak. Pierwsza osoba, jaka się dostała, to... Jest siedem osób. Yy, pierwsza osoba, jaka się dostała, to yy, kokosanka, kokosanka kropka p l. Druga osoba, jaka się dostała, to mister Expert <laughs> mister Expert kropka p l.
Która mi z lodówki wyskakuje zawsze.
Druga osoba to Kakuchi T V. Kakuchi Matata. E, czwarta osoba to Zira Turner.
Kakuchi, kakuchi.
Piąta osoba Patrycja Sieczka.
Skądś kojarzę.
Szósta, <laughs> szósta osoba to Tolu, czyli nazwa bardziej to moja pasja konie, taka nazwa kanału. I siódma osoba to Lady Nutka. Albo no, no Nutka.
Lady Nutka, czyli pięć dziewczyn, dwóch chłopaków, tak?
No, plus ty, sześć dziewczyn.
Wybrałem więcej dziewczyn, bo mało dziewczyn jest na serwerze, tylko jedna gra. Najczęściej druga.
E, tak więc gratulacje, dostaniecie prywatną wiadomość ode mnie albo od Proxora. E, e, tak więc chyba ty.
Zobaczymy. Other Planet musimy na...
<laughs> Się uspokój. Ale dom. Ale schody na, na górę.
Mm. Nazes zawsze miał taki z wąskimi tunelami, ale coś widzę, że pusto w tym domku.
<laughs> Pusto jak u niego.
Na poprzednim mopie Nazes miał taki...
Haha.
To mu też usunąłeś. A nie, ktoś zjarał mi ten domek.
Ja... <coughs> Co na mnie wszystko?
Ktoś mu spali. No bo ty zawsze bawisz się.
To Herobrine chyba mu spalił.
Co to jest?
Gdzie?
Chodź, wejdziemy.
To mister, no to tam jest mister Kamil. No to mówię, ale nie.
mister Ojo. Tu jest.
To poboczna dziurka. <laughs> mister Royo. To będzie jak ten, jak stacja tego jakoś nazywał.
No i chyba ty.
Tego Gurga. To było na tym.
<laughs> O Jezu.
To będzie robić.
Gurg. Ale fajne.
No tu niedokończono, albo to tak miało wyglądać.
Jakie widoki są? A gdzie nasz dom? Tam ktoś biega.
Z tamtej strony.
Mam pomysł.
Domek gdzieś tu musi być. Nie, gdzie jest?
Dałem na Extreme, ale musi się załadować.
Nie, nie będzie widać. Tam jest gdzieś domek. Gdzieś tam.
No, ty słabiaku!
No, a co to czemu w ogóle to w powietrzu?
No co mu bijesz to?
<laughs> To nikogo nie... No nie bij mnie!
No to ty!
No. W ogóle jak bijecie, to możecie się budować blisko spawna najlepiej.
Pa, ktoś tam biegnie. Pepe tam biegnie. Pepe!
Pomachaj mu.
Pepe!
No, fuck, co ty koble stawiasz?
<laughs> To ty.
W ogóle ludzie muszą się budować przy spawnie, bo tak się wtedy ścieżki porobi.
Yy, tak. Odejdź się, słabiaku. Pepe! No patrz, nie widzi chyba nas.
Ja nie mam kon- kontroli zooma.
Dobra, tak więc chyba to wszystko na ten odcinek. Na trzecim odcinku będziemy ru- ruszać w jakąś wyprawę, nie? Do Netheru na przykład po coś.
Oni już smoka zabili, węgiel w ogóle, co to ma być?
No ja wiem.
Trzeba zrespić drugiego.
Wyrespij się jeszcze jednego. <laughs> Dobra.
Jedziesz do Netheru, a co w Netherze chcesz szukać?
No nie wiem jak na, na potki jakieś rzeczy.
Skarbów? Możecie pomyśleć, co, co jeszcze do domku mogę dobudować, żeby fajnie wyglądał, bo chcę zrobić na cały serwer takiego.
No. Dobra, tak więc dzięki za oglądanie i...
I ktoś pomoże.
I słabiaki jesteś.
Pa, pa! Czekajcie na prywatną wiadomość.
No.